Panie ministrze, niektórzy politycy opozycji informują, że Niemcy przerzucają nam migrantów do Polski.
Chcę od razu bardzo jasno powiedzieć, nikt nikogo nikomu nie podrzuca. Znaczy, jak można komuś podrzucić, prawda? To jest coś, co jest jednym wielkim fake newsem.
Cześć, z tej strony Aleks Majewski i witam w kolejnym wywiadzie Szachy z Alexem. A moim dzisiejszym gościem jest wiceminister spraw wewnętrznych i administracji, pan Maciej Duszczyk.
Dzień dobry, panie Aleksie, dzień dobry państwu wszystkim.
Dzień dobry. A pana zdaniem to był błąd Niemiec, że wprowadzili tak dużą ilość, na potęgę w pewnym momencie wprowadzali migrantów do ich kraju?
No pewnie, że był. Oczywiste. Tak? Znaczy Niemcy popełniły błędy. Przemytnicy współpracują ze służbami granicznymi Białorusi, ze służbami specjalnymi Białorusi również. To, co jest absolutnie kluczowe, pomagają im zniszczyć zaporę. A wiemy o tym, że przemytnicy robią w następujący sposób. Jeżeli tylko przekroczysz granicę, to mów, że chcesz azyl. Ale jeżeli ta osoba uda im się przejść, prosi o ochronę międzynarodową, to mówimy sorry, my mamy takie prawo, którym zawiesiliśmy prawo do azylu, proszę wracać na Białoruś. Pierwsza sfera bezpieczeństwa to tak jak powiedziałem, to jest te 1,5-2 metry jeszcze za zaporą.
Metry. Mhm.
Następnie mamy 15 metrów drogi granicznej, tak, która jest no, takim, za nią jest kolejna taka prowizoryczna zapora, czyli drut żyletkowy, prawda?
Mhm.
A następnie jest system kamer, który oddalony jest kilka kilometrów od granicy.
Jeden z osób z partii pana Brauna powiedział, że dostają 7 tysięcy złotych miesięcznie.
To kompletna bzdura. Kompletna bzdura. Fake, nikt w to nie wierzy. Premier Morawiecki, premier polskiego rządu, prawda, publikuje filmik, w którym przyjeżdża samochód wojskowy na rejestracji Bundeswehry, prawda? Mówiąc o tym, no Niemcy się panoszą, przecież tutaj już w ogóle rzeczy. Ten samochód przyjeżdża od kilkunastu lat przez ten sam most, ponieważ jest to samochód na wyposażeniu jednostki NATO, która jest w Szczecinie, prawda? No nie dajmy się zwariować, prawda?